Dzień dobry, kochani, i witamy z Paryża. Mamy 23 grudnia i my nasze święta spędzamy w Paryżu. Także kochani, zapraszam Was gorąco na vloga. My już byliśmy w Paryżu w sumie 2 lata temu, także ten vlog będzie bardziej jako kulinarna podróż, bardziej na luzie, fajne knajpki i kawiarnie, także stay tuned. My tymczasem zmierzamy na Pola Elizejskie i oczywiście coś zjeść. Czy to będzie zupa cebulowa? Myślę, że na pewno. Nie jedliśmy też nic od rana, więc no po prostu francuska kuchnia wleci ostro. W ogóle nie jest ten słodka, co?
No, wytrawna to jest.
No, ale w ogóle jest mało słone, tak bardzo średnio. Nie polecam.
Klasyk.
Klasyk to jest to, że zawsze kradnę frytki. Twoja opinia.
Czekaj.
<laughs> Kochani, właśnie tego miejsca nie polecam. Absolutnie nie polecam. Zapamiętajcie, nie idźcie tu nigdy. Are you happy to be in Paris?
Oui.
I'm very happy to be in Paris. Very happy. Chociaż zupa onion była bardzo źle, <laughs> bardzo do niedobra. No ale kochani, jutro też jest dzień. Liczę na postępy, tak? Kochani, to jest po prostu coś wspaniałego. Znaczy, Paryż nie jest przepiękny. Odpowiedzcie sobie na to sami. It's amazing. Look at her. She's absolutely stunning.
Delikatny.
O matko.
To taki liczy.
Nie, to jest chyba raspberry.
Liczy. Liczy z czym?
Człowieku, to jest przepyszne.
Pycha, co?
Liczy z różą.
Mhm. O matko, to jest petarda.
Róża albo ta piwonia.
Róża, róża. Nie, to piwonia! <laughs> Dobry jesteś! Róża na pewno.
To co to jest?
Grapefruit i awokado.
Z grapefruitem?
To jest takie średnie, czuć tą gorzkość grapefruita. I ostatnie. Jakie to? Passion fruit.
No dobre, bo czujesz naturalność składnika tego. Że to nie jest fake, że to faktycznie jest tam grapefruit.
Jezu, to jest przepyszne. Też.
Takie naturalne się to wydaje, co?
Ale najlepsze było ten. Litchi.
Dla mnie chyba passion fruit.
Dobra. Pycha. O matko boska. Kochani, jestem absolutnie załamana. Ja jestem absolutnie załamana, ponieważ jestem najedzona i nie mogę już więcej nic tu zjeść. A jeszcze na dodatek zjedliśmy w słabej knajpie. Póki co taniej niż w Londynie.
No, więcej niż 20%.
Więcej niż 20? Nie, no przecież to jest euro, to myślę, że jeszcze bardziej, jest 30%.
No, to masz różnicę, jak wymieniasz 20% i jest taniej o 20%.
Kochani, zobaczcie, jakie grzane wino wziął Adrianek. Proszę pokazać, Adrianku. Takie o, grande, 8 euro. Tak wykręca mordę. <laughs> Adrian do domu nie wróci.
No, doładowanie.
Mocno jak nie wiem, co?
Ale jest mocniejszy, nie?
No, mocno. Daj jeszcze troszkę. Ja nie mogę tego, to jest akurat za mocne.
Czemu?
Obiecaj mi, że jutro zjemy kiełbaskę z cebulką. Croissant a syry.
Ci powiem, czy dobre.
O matko, ale pycha.
O kurwa, ale jest zimno.
Raspberry croissant.
Nie wiem, co tam jest, pralina chyba w środku, nie?
Wow. 9 na 10.
Ty, a nie wiedziałem, że w środku tam jest. Ja wziąłem klasyka, nie?
Dzień dobry, kochani, w kolejnym dniu z Paryża. Dziś mamy 24 grudnia, czyli <laughs> jak na prawdziwego Polaka przystało, powinniśmy być w domu, no ale nie jesteśmy. Także, kochani, gorąco witam w kolejnym dniu z Paryża. Właśnie zmierzamy do Galerii Lafayette, która jest właśnie przed nami. Już wam pokazuję. Ona podobno jest mega pięknie ozdobiona na święta i na pewno warto będzie to zobaczyć. A na dodatek na górze galerii jest widok na cały Paryż. Jakbyście nie wiedzieli, to daję wam po prostu tutaj tajemne, tajemne informacje, ale myślę, że to jest jednak powszechnie znana wiedza. <laughs> Później idziemy w stronę Luwru. Tam też jest jeden z najładniejszych marketów bożonarodzeniowych. No, o, ale pani ma stylizację.
Kurwa.
Po prostu buty sztos. I później kolacja wigilijna.
Gdzie?
No to jeszcze zobaczymy gdzie. No niestety tarasik, kochani, dziś zamknięty, ale pojutrze będzie otwarty, więc oczywiście tu wrócimy. Kochani, jeśli ktoś oglądał Emily w Paryżu, to my właśnie z Adriankiem mówimy, że Sylwii pewnie ma biuro właśnie w jednym z tych miejsc. Chciałabym być Sylwii. To jest moim zdaniem najlepsza postać z Emily w Paryżu. Wesołych świąt, Adrianku. Ziemniaczki to jest zawsze dobry pomysł. No, zapachy są prawie jak w Niemczech, bo wszędzie pachnie pysznymi kiełbaskami i właśnie to tutaj widzimy. A tu pan sprzedaje kasztanki, jak to na Paryż po prostu wskazuje. Masz krepka?
O, aż cieknie od Nutelli.
Poka.
W gazecie podane. Kurwa.
I?
Chujowy. Oj.
Kochani, proszę, powiedzcie mi, że wasi faceci też robią beznadziejne zdjęcia. Ja może tylko pokażę. Ja tylko zademonstruję, po prostu pokażę Państwu przykład. I <laughs> to jest według Adrianka genialnie zrobione zdjęcie. Genialnie! Proszę, niech Państwo zobaczą. To jest przez Państwa, przez Adrianka właśnie idealnie zrobione zdjęcie. Co masz do powiedzenia na ten temat? Ha? Co?
Że zrobiłem wszystkie twoje najlepsze zdjęcia, jakie masz.
Przecież to... Jakby chociaż jeszcze zrozumiał, przyznał się do błędu, powiedział: tak, rozumiem, Natalio, zrobiłem ci beznadziejne zdjęcie. Ale nie, on robi najlepsze zdjęcia. No i kochani, jesteśmy pod Luwrem, ale do Luwru nie wchodzimy, ponieważ byliśmy już. Luwr jest tak ogromny, że ja nie wiem, ile czasu ogólnie trzeba mieć, żeby tak porządnie przejść cały.
Cały świat.
Ale Mona Lisa odhaczona. Kochani, Paryż w święta robi robotę. Jest o wiele lepiej przyzdobiony niż na pewno Londyn i w o wielu więcej miejscach. Absolutely amazing, moi drodzy.
This is the first year that we are alone. The kids have all flown out. I've got a thought, dear, been planning on my own. So what would you think about
Dobra, mało słone.
us making a clean getaway?
Jak?
Not coming back till New Year's Day.
Kaczka zawsze dobra. Ale
Let's go to Paris for Christmas this year.
ta tamta była lepsza.
Let's go to Paris for Christmas this year.
We'll stroll down Champs-Élysées, wishing our troubles away.
Kochani, to by było na tyle z pierwszej części mojego vloga z Paryża. Gorąco zapraszam na drugą część, która będzie na moim kanale już za tydzień. Lub już jest teraz. Check this out!
It's been so long, dear, since we've been anywhere. I think we deserve.